Nowy rok, nowa ja. Wiele osób będzie chciało schudnąć, wiele osób zacznie biegać, za wiele osób zacznie robić brzuch i wszystkie te osoby popełnią te same błędy, przez które znowu wrócą do punktu wyjściowego. Cześć, nazywam się Piotr Tomaszewski i w dzisiejszym odcinku powiem Ci o pięciu najczęstszych błędach osób, które popełniają, które mają problem właśnie ze schudnięciem, z takim trwałym schudnięciem, a nie żeby potem mieć efekt jojo. I pierwszy, największy błąd, jaki ludzie popełniają, to chcą wielkich zmian w krótkim czasie. Nie da się tego zrobić, nikomu się to nigdy nie <laughs> udało w dłuższej perspektywie. Oczywiście tydzień, dwa tygodnie motywacji, spoko, jeszcze nas pociągnie, ale po miesiącu, po dwóch, no przestanie wam się chcieć, więc jeżeli nagle budzisz się pierwszego, drugiego, trzeciego stycznia z myślą, że o, muszę teraz zacząć jeść pięć posiłków dziennie, nie mogę jeść fast foodów, nie mogę jeść słodyczy, nie mogę pić, nie wiem, napojów słodzonych, muszę codziennie trenować, no to prawdopodobnie w ciągu dwóch tygodni po prostu się potkniesz i nie będziesz w stanie tego trzymać. Dlaczego? Dlatego, że takie rzeczy wymagają od nas bardzo wiele, po pierwsze, moty-, moty-, po pierwsze bardzo wiele motywacji, determinacji, dyscypliny i też wymagają czasu, żeby wprowadzić to w życie. Dlatego, że to są nawyki. I żeby nawyki wyrobić, potrzeba wiele czasu. Czasami nawet miesiąc to jest o wiele za krótko. Więc trzeba to robić po prostu małymi kroczkami. Czy się z tym zgadzasz, czy nie? Niestety, ale jeżeli chcesz schudnąć w dłuższej perspektywie, czyli na przykład zaczniesz teraz i chcesz wyglądać fajnie w wakacje, to spoko, to jest akurat taki dobry termin, bo to jest prawie pół roku, więc przez te pół roku jesteś w stanie wiele osiągnąć. Tylko właśnie małymi kroczkami. Zacznij sobie po kolei, spisz sobie na kartce, co robisz na przykład źle, czyli na przykład właśnie, nie wiem, jesz słodycze, pijesz słodzone napoje, jesz fast foody i krok po kroku to ograniczaj. Czyli na przykład na początku załóżmy, ustal sobie, że okej, od dzisiaj będę pić na przykład tylko wodę mineralną, jakby koniec z napojami słodzonymi i się tego trzymaj przez tydzień czy dwa. I jak już to wprowadzisz i to nie będzie dla ciebie jakieś takie uciążliwe, to dopiero wprowadź kolejną rzecz i potem kolejną i kolejną. W ten sposób będziesz budować powoli sobie nawyki, przez które będziesz mieć efekty na lata, a nie na lato. Drugi najczęstszy błąd, z którym się spotykam, to jest myślenie o pierdołach i skupianie się na nieistotnych rzeczach, a olewanie takich grubych rzeczy. Teraz tak bardzo pokrótce, bo więcej możesz posłuchać w innych moich filmach, no to najważniejsze w odchudzaniu jest to, żeby być w deficycie kalorycznym, czyli spożywać mniej kalorii niż wynosi wasze zapotrzebowanie. Jeżeli chcesz obliczyć swoje zapotrzebowanie kaloryczne, to odsyłam Cię do kalkulatora na mojej stronie, tam od razu też Ci wyliczę, ile powinieneś, powinnaś jeść kalorii przy redukcji tłuszczu. I to jest najważniejsza rzecz. Cała reszta praktycznie nie ma przy tym znaczenia. Jeżeli tego punktu nie osiągniesz, to nie schudniesz, po prostu. Więc nie ma znaczenia, czy nie wiem, będziesz jeść pięć posiłków dziennie, czy trzy posiłki dziennie, czy będziesz jeść posiłki o niskim indeksie glikemicznym, czy o wysokim indeksie glikemicznym, czy będziesz jeść produkty bio, czy jakieś zwykłe, czy cokolwiek innego. Cała reszta nie ma znaczenia w momencie, gdy spożywasz odpowiednią ilość kalorii i makroskładników. Oczywiście, jeżeli chodzi o odchudzanie, jeżeli chodzi o zdrowie, to jest trochę inna para kaloszy, ale wciąż te kalorie i makroskładniki dalej w każdym aspekcie będą najważniejsze i to na tym powinieneś się skupić, bo mówię, cała reszta nie będzie miała znaczenia, jak to zrobisz, to schudniesz po prostu. A jak nie będziesz w deficycie, a będziesz nie mieć pięć posiłków dziennie, właśnie niski indeks glikemiczny i tak dalej, i tak dalej, to nie schudniesz. Trzeci bardzo częsty problem to postrzeganie jedzenia jako złe i dobre. Słuchajcie, jedzenie nie kradnie, nie molestuje ludzi, nie, nie zabija, <laughs> nie obraża, więc nie może być złe albo dobre. Jakby, no, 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 no po prostu nie, to są cechy ludzi, a nie jedzenia. Jedzenie może być ewentualnie albo bardziej wartościowe, albo mniej wartościowe. I to jest wszystko, co może nam jakby, co możemy, jak możemy ocenić jedzenie. Nie bądźmy tacy krytyczni wobec jedzenia, bo nam nic nie zrobiło, naprawdę. Także mówię, jedzenie nie może być dobre albo złe, tylko właśnie może być albo powiedzmy bardziej wartościowe, albo mniej wartościowe. I oczywiście im więcej wartościowego jedzenia w naszej diecie, tym lepiej. Ale to nie znaczy, że nie ma w nie ma w naszym jadłospisie miejsca na te bardziej przetworzone rzeczy, na tak zwane produkty rekreacyjne, czyli właśnie jakieś fast foody, słodycze i tak dalej. Jak najbardziej możemy jeść takie rzeczy, tylko w ograniczonej ilości po prostu. Bo jeżeli ktoś je fast foody na przykład codziennie, czy co drugi dzień właśnie w tym słodycze, słone przekąski i tak dalej, no to wiadomo, że to nie jest dobra sytuacja, jakby no nie powinno się tak robić. Ale w momencie, gdy ktoś spożyje na przykład taki jeden posiłek w skali całego tygodnia, gdzie powiedzmy przez cały tydzień ma trzydzieści posiłków i w tym jeden będzie taki przetworzony, no to jak najbardziej Jak najbardziej może tak być, bo pamiętajcie, że trzeba zachować zdrowy rozsądek. Jeżeli ktoś nie ma zamiaru do końca życia nie jeść czegoś, to nie powinien tego ograniczać nawet na, nie wiem, dwa miesiące, bo to nie ma sensu. Yy, bo i tak do tego wrócimy. A pamiętajcie, że my musimy się nauczyć też żyć z tym jedzeniem. Musimy się nauczyć żyć z tym, że na przykład wychodzimy ze znajomymi, z tym, że na przykład będziemy głodni i musimy coś zjeść na mieście, bo przecież nie będziemy się głodzić, yy, więc to jedzenie również powinno się znaleźć w naszym jadłospisie. E, Oczywiście jeżeli chcemy, bo ja nie mówię, że, żeby się zmuszać teraz i jeść, jak ktoś nie je, ale chodzi mi o wszystkie przetworzone produkty, że one powinny mieć jakieś tam miejsce w naszej diecie, bo jeżeli mówimy też o zdrowych relacjach z jedzeniem, no to nie powinniśmy mieć produktów zakazanych. Więc to jest kolejny błąd, czyli właśnie te produkty zakazane w diecie, dzielenie jedzenia na dobre i złe. Czwarty błąd to skupianie się na treningu.
I to się może <laughs> wydawać początkowo kontrintuicyjne, że zaraz przecież pomyślimy, no ale halo, sportowcy trenują i są szczupli, więc ja muszę też trenować, żeby być szczupłym. Tak i nie. Zależy. Problem polega na tym, że u osób takich powiedzmy amatorów, to my nie jesteśmy w stanie spalić tyle kalorii w ciągu tygodnia na treningu, żebyśmy mogli powiedzmy tak olać dietę. Bo jeżeli mówimy o sportowcu, jeżeli mówimy, nie wiem, o jakimś maratończyku, jeżeli mówimy o kolarzu, to mamy też na myśli dwadzieścia godzin spędzonych na treningu u niego. A ile ty spędzasz czasu? pięć godzin, sześć godzin w skali tygodnia? Widzisz tą różnicę, że no nie jesteśmy w stanie jako, jako, jako normalna osoba, która, nie wiem, ma jakąś pracę, obowiązki i tak dalej, żeby trenować jak zawodowiec, bo to jest jego praca, on na tym pracu, on na tym zarabia, że trenuje powiedzmy te cztery pięć godzin dziennie. Ty jesteś w stanie wygenerować godzinę, może półtorej przy dobrych wiatrach e, codziennie, więc nie będziesz w stanie tyle kalorii spalić przez to, że masz za mało czasu, a druga sprawa to przez wytrenowanie. Sportowiec jest w stanie trenować dwadzieścia godzin w tygodniu. Ty nie jesteś. Ty po prostu po tygodniu e, będziesz zombie, nie? Będziesz tak...
Nie, nie wstaję z łóżka, mówię, nie, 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 nie.
Więc właśnie, e, dlatego przede wszystkim trzeba skupić się na diecie, bo nie przetrenujesz złej diety. E, w dodatku badania pokazują, że osoby, które zaczynają trenować, też zaczynają więcej jeść, bo to też jest normalne, że organizm, skoro więcej wydatkuje tej energii, to też więcej tej energii chce dostać i często to jest kompensowane, czyli na przykład spalisz trzysta kilokalorii na treningu, a masz ochotę zjeść pięćset więcej i koniec końców zjesz nawet więcej niż się spaliło, jeżeli się tego nie kontroluje oczywiście. Więc trening jest ważny, jak najbardziej, przede wszystkim dla zdrowia. Dla zdrowia powinniśmy ruszać się powiedzmy te trzy pięć godzin w tygodniu i, i to w ogóle nie ulega wątpliwości i to nie chodzi o to, czy chcemy schudnąć, czy chcemy nabrać masy mięśniowej, nieważne, po prostu dla samego zdrowia powinniśmy uprawiać jakiś sport, jakąś aktywność, ale nie możemy zwalać całego procesu odchudzania na sam wysiłek, bo to nigdy się dobrze nie skończy. Kolejny, piąty i ostatni błąd to niestety, ale brak cierpliwości. Słuchajcie, jeżeli ktoś przytył, nie wiem, dziesięć piętnaście kilo w skali roku, to nie może oczekiwać, że schudnie te dziesięć piętnaście kilo w skali miesiąca. Więc trzeba brać pod uwagę, że proces odchudzania, proces redukcji tkanki tłuszczowej jest po prostu długi i im dłuższy, tym, tym dłuższy będzie, im więcej mamy do zrzucenia. I tutaj taką, powiedzmy, zdrową skalą tempa redukcji tkanki tłuszczowej jest to około od dwóch do czterech procent masy ciała miesięcznie, czyli dla chłopa ważącego sto kilo będzie to od dwóch do czterech kilogramów tygodniowo. Więc jeżeli on chce zrzucić na przykład piętnaście kilo, no to wystarczy policzyć, że trzy miesiące to jest takie totalne minimum, jakie jest mu potrzebne, żeby schudnąć. Więc jeżeli jesteś w trakcie odchudzania i wchodzisz na tą wagę i denerwujesz się, że nie wiem, spadło ci sto gramów, dwieście gramów, albo nic nie spadło, no to przestań się ważyć, bo to nie ma sensu. E, dlatego, że też waga może skakać z dnia na dzień, a to jest w ogóle temat na inny odcinek, dajcie łapkę w górę, to, to coś nagram, ale chodzi mi o to, że e, musimy sobie to po prostu ustalić. Oblicz, ile masz do zrzucenia, jaki to jest procent twojej masy ciała, a potem to podziel na te miesiące, które powiedziałem. I wtedy, jeżeli na przykład po trzech miesiącach się okaże, że zrzuciłeś, zrzuciłaś tylko pięć procent masy ciała, no to znaczy, że może być jakiś problem, może coś źle robisz i wtedy trzeba się zastanawiać nad tym. Ale nie możesz uznać na przykład po dwóch tygodniach trzymania diety, że ona nie działa, bo nie wiem, bo nie schudłeś, nie schudłaś pięciu kilogramów. Bo to jest niemożliwe. A im częściej się będzie wprowadzało jakieś zmiany, tym ciężej będzie wyłapać, co robimy źle, co robimy dobrze. Dlatego jeżeli trzymasz się jakiejś diety, jakiejś właśnie ilości kalorii czy cokolwiek, to rób to przez dwa czy trzy tygodnie, zanim wprowadzisz jakiekolwiek zmiany, dlatego że nie wiesz po prostu, jak na to zareagujesz. Tydzień czy nawet parę dni to jest o wiele za mało, żeby cokolwiek powiedzieć, żeby ocenić. Także mam nadzieję, że ten film był pomocny. Napisz w komentarzu, ile ty kilogramów chcesz zrzucić w tym roku. Życzę Ci powodzenia, odsyłam do innych filmów na tym kanale. To by było tyle na dzisiaj. Pozdro.